Cześć.
Cześć. No cześć, Wojtusiu. Dobrze, że jesteś, bo już się bałem, że sam będę musiał ciągnąć, no.
Wakacje człowieka tak rozleniwiają. Strzaskało mnie, nie?
Nie.
No bo lało, to nie mogę być opalony.
Dzień dobry Państwu, bo po, po urlopie.
Dzień dobry, nie widzieliśmy się z, tutaj z Krzysztofem długo, bo w wakacje i tak jakoś musimy się przyzwyczaić, że znowu pracujemy.
Ale mamy sobie mnóstwo do powiedzenia, bo przecież ty byłeś gdzie indziej, ja byłem gdzie indziej i to wymienimy myśli, co?
Było tych przygód. Słuchaj, to może ci opowiem taką historię, ale program właśnie.
To może, to może za chwileczkę. Państwo oglądajcie, a potem my coś...
Więc już na samym początku, jak tam zajechałem.
No. Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w programie Dziś Ludzie z Inicjatywą. Proszę Państwa, scenograf naszego programu przygotował wiele miejsc, bo chcemy, żeby ludzi z inicjatywą było jak najwięcej. Niestety dziś w programie mam pierwszego i jednego gościa, ale mam nadzieję, że ten krąg już wkrótce się rozszerzy. Pan jest wójtem gminy. Dobry wieczór panu.
Dobry, dobry wieczór.
Która to gmina zagrożona jest bezrobociem?
No jest, jest sytuacja nie, nie jest godna do, do pozazdroszczenia, bo jest procentowo bezrobocia, to jak ja wyliczyłem, jest chyba <clears throat> dziewięćdziesiąt siedem czy ileś procent i
To znaczy, kto ma zajęcie?
no ja tylko.
Czyli właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć, powiedziałbym.
Jest bardzo, bardzo niebezpiecznie i ja pod presją własnego sumienia, bo nie ludzi, którzy rozumieją, że to nie są łatwe czasy i nawet się nie burzyli ani nic, to ja powiedziałem sobie i moim najbliższym współpracownikom, że tak być nie może. I pojechałem,
Czyli, przepraszam, wziął pan sprawę w swoje ręce.
nie, nie całkiem, po prostu przyjechałem do Warszawy. Znaczy, <laughs> ja rozumiem. I po prostu musiałem przedstawić sytuację gminy tak, żeby odpowiednie władze,
Tu w wysokich urzędach.
udało mi się oblecieć za jeden dzień naprawdę masę miejsc. I wydaje mi się, że
Ja dodam, przepraszam, że przerywam, że pana wójta zebraliśmy właściwie słaniającego się ze zmęczenia, bo cały dzień pracował na rzecz swojej gminy w Warszawie. Był we wszystkich chyba ministerstwach.
o, we wszystkich byłem.
I co pan tam robił?
No ale muszę powiedzieć z ogromną radością, że osiągnąłem sukces i udało mi się uzyskać pieniądze na tak potrzebne w, na, w naszej gminie roboty publiczne, które postawią sprawy na nogi po prostu.
To znaczy ma pan pieniądze.
Mam pieniądze, nie chcę tego głośno mówić, ale mam rzeczywiście i jeśli pan pozwoli, to ja już może nie będę występował dalej, tylko aż się palę, żeby wydać te pieniądze, żeby już, już zaraz było ludziom lepiej.
A więc roboty publiczne dzięki pana inicjatywie. I oczywiście ministerstw, które zgodziły się, żeby te pieniądze wydać w tak pożyteczny sposób. Dziękujemy panu. Takich ludzi nam potrzeba. Jeszcze się chciałem z panem pożegnać.
Przepraszam, bo ja już leciałem.
Na oczach telewizów. Dziękuję panu serdecznie i gratuluję.
Do widzenia.
I życzymy gminie powodzenia.
Ja też. I nawzajem.
Takich ludzi nam potrzeba. Dzięki takim ludziom i takim gminom nie będzie już w naszym kraju bezrobocia. Do widzenia państwu. A właściwie dobranoc.
No ale mów, mów, no odpoczywałeś biernie, czy czynnie, czy jak?
Nie, właśnie chciałem cię zapytać, czy ja, bo ja trochę oglądałem telewizji na wakacje. Czy oglądałeś telewizję?
Wiesz, że bardzo mało, bo miałem y, na obrazie takie...
Aha, to daleko byłeś. Bo ja chciałem państwu po, i tobie po, powiedzieć, ja widziałem coś fascynującego w telewizji. Otóż był wywiad, dziennikarze i y, osoba, która udzielała tego wywiadu.
Tak.
I ta osoba zastosowała po raz pierwszy w Polsce taką technikę, no fantastyczną, te, te udzielania wywiadu. Po prostu dziennikarze nie mieli żadnych szans, wiesz? Ja bym ci to zademonstrował, państwu też.
No tak, bo ja nie mogę sobie wyobrazić, jak to może być.
Słuchaj, to ja będę mówił, na jaki temat mam mówić?
No mów na przykład może o zdrowej żywności.
Dobrze. A ty mi będziesz yy, py pytania zadał.
Pytania zadam. No dobrze.
No więc tak.
A to na razie normalnie, tak zawsze jest. Dzień dobry, witam panów w naszym studiu. Co, co pan na temat zdrowej żywności by nam mógł?
Dzień dobry państwu, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Zdrowa żywność jest niesłychanie potrzebna dla każdego człowieka, ponieważ człowiek bez zdrowej żywności w ogóle nie może żyć. Złodzieje i bandyci, którzy, przepraszam, ja panu nie przeszkadzałem.
No ale na przykład gdybyśmy...
Złodzieje i bandyci, którzy podrzucili nam mnóstwo niezdrowej żywności, powinni zostać powywieszani.
Ale jaka to jest zdrowa pana zdaniem?
Ja panu nie przerywałem, prawda? Więc niech mi pan da dokończyć. Otóż zdrowa żywność jest najważniejsza w życiu każdego człowieka, ponieważ każdy człowiek powinien zdrową żywność jeść bez przerwy po to, żeby był zdrowy.
Przepraszam, ale na przykład jeżeli...
Przepraszam bardzo, bo ja nie dokończyłem, chciałem powiedzieć zdanie. Otóż w zdrowej żywności po prostu mieści się ogromna siła dla każdego człowieka i każdy człowiek, każdy obywatel tego kraju...
No to miał być wywiad z między...
Przepraszam, ale muszę skończyć zdanie. Otóż, tak jak mówiłem, tylko i tak przez dziesięć minut.
Nie wychodziłeś z domu, tylko patrzyłeś na to?
No patrzyłem, bo mnie to zafascynowało, to po prostu dziennikarze są niepotrzebni.
To może i dobrze, że ja nie oglądałem telewizji. Chociaż państwo powinni, bo chyba teraz coś śmiesznego, jakaś scenka u nas będzie.
No to zapraszam.
Cześć!
Panowie, no panowie, przecież ja tu sam nie będę...
Co panowie?
O której byliśmy umówieni? Ja tu mam wiadomości, sensacje.
No, po wpół do.
Jakie sensacje?
Że co?
Jest szmalec.
A, to dobre.
Dali, tak?
Powiedziałem, że słaba sytuacja jest u nas. Pięć dużych baniek z urzędu wywiozłem.
Czyli to ile to wypadnie?
Co wypadnie? Roboty publiczne, no.
A, roboty.
A, roboty, tak.
A.
Hmm.
No bo bezrobocie trzeba zwalczać. I teraz tak.
Aha.
Ja myślę, że ja tego przecież sam nie będę ciągnął, bo mam roboty od cholery. Więc trzeba zrobić <clears throat> taki, takie kierownictwo tych robót, prawda? I myślałem, że może wy.
No możemy, czemu nie?
Tak.
No.
Ja się nie znam na budownictwie, co prawda, w ogóle.
To dobrze, no. To nie są takie trudne rzeczy. E, będziemy chodniki zrywali i teraz ja myślę, że to no jakąś pensję trzeba ustalić.
No.
Ja tak myślałem, że może po piętnaście baniek byście mieli.
Netto czy brutto?
Netto.
Ale kto będzie kierownikiem?
No będzie kierownik i zastępca, ale to nie ma znaczenia, no będziecie razem.
Nie, no ma znaczenie, że jak zastępca, to nie może tyle samo dostawać. No kierownik powinien wyżej tyle.
No to po siedemnaście, okej?
No dobrze. No.
No. I teraz tak, no tu już zaczęliśmy troszkę.
Ale słuchaj, po co ty zrywasz te płyty? One są jeszcze dobre.
One może są dobre na pierwszy rzut oka, ale one są stare i za chwilę mogą się wszystkie zniszczyć.
No tak.
<coughs> Trzeba zerwać?
I taki będzie pusty tutaj piasek?
Nie, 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 nie.
Nie?
Te płyty to trzeba sprzedać, bo to już jest nasz wpływ, to już tego się nie rozliczamy.
Hmm.
I położymy nowe płyty dobre.
A to na trzech pójdzie, to co sprzedamy?
No tak.
Aha, no dobra. Jak to? Nowe płyty dobre?
No nie, bo my właściwie mamy większą odpowiedzialność. Dlaczego na trzech? Przecież to my mamy być...
Po dwadzieścia, dobrze?
Dobra.
No dobra.
No.
Czyli nowe płyty, tak? A skąd te płyty?
Właśnie, a skąd, skąd płyty nowe?
No zięć robi.
Przecież on płaszcze robi.
Płaszcze robił w zeszłym tygodniu, teraz robi płyty. One są trochę droższe, ale on mówi, że są bardzo dobre.
Aha. To trzeba mu ufać, nie? Jak mówi, że dobre.
No on się musi znać na tym, skoro je robi.
Czekaj, zięć, czyli mąż Oleńki, tak?
No tak, no.
<laughs> No.
Słuchajcie, dobra, no to bierzmy się do roboty.
Aha.
Trzeba ludziom powiedzieć, że są pieniądze i będą zarobki, dobra?
Dobra.
No.
No.
To my to powiemy.
I po dwie dychy.
Podwiedz.
Ech. Szlak by trafił, no.
Panie profesorze, no proszę uważać, przecież dopiero to pobrałam, no.
Ale to spienione, to siostra w czasie biegu musiała pobierać.
Nie, tak pobierałam, jak pan profesor kazał.
Nie, musi być ustałe, bo mi się burzy i ja nie mogę...
Może by profesor ręce wytarł, bo przecież przyniosłam jedzenie z bufetki.
Dobrze.
Sałatka jest i bułka.
Tak. Świeża?
Świeża.
No.
Ja tylko kanapeczkę dzisiaj.
Ja w ogóle chciałem powiedzieć siostrze, że to, co siostra tu wyrabia i mnie w to wciąga, to nie jest w porządku. Bo potem wychodzą mi zupełnie inne składniki w próbkach.
Może by pan profesor...
Ostatnio mi u skoczków musztardę wykazało. I to ja nie jadłem z musztardą, tylko siostra.
Ja nie wiem, pan profesor jest fachowcem.
Tak.
Ja tam w ogóle pan profesor robi straszny bałagan tutaj.
Ja dzisiaj przyszedłem i tak zastałem laboratorium.
Bo pan profesor wczoraj nie skończył lekkoatletów, prawda? Przecież to jest cały mocz biegaczy zbiorczo wzięty.
I co z tego? Ja mam na karteczce wypisane nazwiska i zaraz się zrobi. Przecież to nie musi być na łapu-capu.
A do mnie są telefony potem, że nie zdążamy, prawda? I że mi...
To nie moja wina, że jak jest telefon, to siostra pierwsza leci do aparatu.
Bo myślałem, że mój chłopiec będzie dzwonił.
Chłopiec. To jest praca, a nie chłopiec.
Ale czasem się trzeba skontaktować.
Cholera, znowu poleciało. To jest od biegaczy?
Od biegaczy, ale myślę, że pan profesor dolał skoczka wczoraj tam.
Nie, skoczka mam tutaj. No nic, no dobrze, to biegaczy zrobimy za chwilkę.
Biegacze nie są w pierwszej kolejności.
Ilu ich tam było?
Mamy jeszcze z zeszłego roku nieskończone.
A, ja potrzebuję tę próbkę, co ma być dzisiaj przed obiadem zrobiona. Gdzie siostra to trzyma?
To w lodówce mam, bo to pan profesor kazał zamrozić.
Od kolarza.
Od kolarza?
To.
Ja myślałem, że to jest...
Kolarz. Siostra mi da. Tak mrozi, dobrze? No co, siostra?
Nie zdążyłam przelać, bo bo zaraz przeleję.
To proszę mi to przelać, że ja mam robotę, mi się pali w rękach. A jeszcze słyszę, że tu mają nas najść.
Niedużo tego jest, panie profesorze. Tyle zebrałam.
No bo na siodełku się wytłukł. Ale nic, próbka z tego będzie. O której oni mają przyjść, siostro?
Mają przyjść za dziesięć minut.
No to nie, to zaraz, to trzeba pozabierać to jedzenie, bo nas potem obsmarują. Siostra to weźmie, tylko nie wyrzuca, potem dokończę.
Żeby pan profesor znowu nie pomylił.
Jedzenia nie pomylę. Jaka się w tym połapie.
Ja schowam w bidecie.
Niech siostra krzyknie, jak będą szli. Nie, żeby szybko tylko... Zaraz, tu był kolarz, tu biegacze, skoczek. No dobra, no. Nie, jeśli chodzi, proszę ciebie, o telewizję,
Kasztan.
no właśnie widziałem tam niedawno, taka kobieta dała jednemu panu rudy kasztan i serce.
Uważaj, bo się ukłujesz. No.
To ja przyznam się, że troszeczkę oglądałem, bo nie mogłem wytrzymać już, jak były te obchody Sopot Festiwal Międzynarodowy. I oglądałeś?
Sopot nie, no właściwie nie oglądałem, tylko sam koniec, ale to ci za chwilę powiem.
Nie, no widzisz. Słuchaj, ja oglądałem taki występ ogromnej gwiazdy. Znaczy nie, że na wzrost, tylko że taka słynna. E, przyjechała z zagranicy
Kto to?
Latoya Jackson.
Latoya Jackson.
I ona przyjechała, no i tak oglądam, oglądam, ją zapowiadają.
Michael Jackson.
Nie, siostra, ładniejsza od niego, jak mówią.
A siostra? Aha.
No i nagle, proszę ciebie, jak już wszyscy czekają, czekają na tę Latoję, to wylatuje taka Barbie. Ciuplutka, taka malutka, no kudlone miała. I zaczyna bardzo cienkim głosem witać. Ej, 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 hello, hello, mówi, tak? No, bardzo mnie to zaciekawiło. I potem zaczęła śpiewać francuskie piosenki. Te, de, de, de.
Przecież ona Amerykanką jest.
Tak, ale fałszuje za to. I zastanawiam się, ile ona musi zużywać baterii, bo ona jest, nie jest normalna, to jest na baterię.
I tylko śpiewała?
Nie, potem gadała i to jest fantastyczne, bo dostosowała się widownia do niej bardzo, ponieważ nasza widownia wie, że trzeba mówić je, jak mówi obcokrajowiec do niej.
Je.
No i to było tak, ona mówi na przykład, przyjechałam niedawno tutaj do Sopotu.
Je.
Je! Tak.
Tak, no dobrze zrobiła.
Niedługo mam samolot z powrotem.
Je.
Je! Publiczność. Ona mówi, a może teraz by ktoś tu przyszedł do mnie na estradę? Je!
Je. I co?
To się ucieszyła, że przyjdą. I mówi, no to czekam na was. Je!
Nie przyszli.
Nie, bo nie rozumieli.
Aha.
Jedna pani przyszła, co akurat z Ameryki przyjechała. Więc to była taka rozmowa Barbie z obrazem i na końcu ona się pożegnała i poszła i to było coś nieprawdopodobnego. Musiała, musiała zejść, bo jej się skończyła bateria.
Tak śpiewała?
Bardzo ładnie, tak.
To ja tego nie widziałem, ale ja widziałem...
To miałeś szczęście.
Ja ci zaraz za chwilę ci opowiem, co widziałem.
Zobacz, kotek goni tego, kotka. No to zobaczmy następny fragment może.
O, idą, idą, Cześć, dzień dobry panowie bezrobotni.
Witamy, czołem.
Są trzy dobre wiadomości.
Hurra!
Hurra! Hurra! Hurra! Pierwsza wiadomość, roboty będą kontynuowane.
Dobrze.
Hurra!
Hurra, hurra, no, no właśnie.
Hurra, hurra, hurra. No.
Druga wiadomość jest taka, że przyjechał wójt, przywiózł szmal i tak jak się umawialiśmy, stuwa dziennie będzie.
Zaraz, miało być sto pięćdziesiąt.
No jest sto pięćdziesiąt, no a to?
Gdzie?
Co?
A to szpadelek, gumiaczek.
Jak łajzy macie wyglądać?
Za duże te gumiaki, no to to buty są.
Ale za darmo!
Ale za darmo!
I wiadomość trzecia, że po tej brudnej robocie przyjdzie robota czysta, u wójta trzeba będzie wybudować saunę, basen i kort.
Kort. Tak jest.
No.
A powiem, że to czysta, lekka robota to będzie po osiemdziesiąt.
Ale z herbatą.
Z herbatą tak jest. Każdy będzie sobie mógł przynieść herbatę.
No. Do, do roboty, jak to mówią.
Tak, nie traćmy czasu.
Wojtku, a powiedz, czy jakieś nowe żarty przywiozłeś z wakacji, bo ja nic nie przywiozłem.
I ona mówiła tak, aaa, aaa.
Na chwileczkę, ale to lato ja.
Do Latoja, tak. A żart słyszałem, proszę ciebie, tylko mogę ci powiedzieć nawet. Do recepcji w hotelu schodzi gość i mówi, zasłałem łóżko. Recepcjonistka mówi, dziękuję. A on mówi, płoszę.
No ale dlaczego?
Co?
Dlaczego on mówi płosze? Przecież tak się nie mówi.
Nie, ona powiedziała dziękuję, a on chciał powiedzieć proszę, ale powiedział płoszę.
Przejęzyczył się?
Nie, tylko on zszedł, żeby po prostu poinformować, ale no miał, nie wszyscy wszystkie mówią litery, no.
Dlaczego?
No bo na przykład jak dziecko jest, to czasem nie mówi czy, tylko cy. A
No ale przecież dziecko w hotelu.
nie, on był dorosły, ale on innej litery nie, nie mówił. No może jakiś fragment z tych, z tych naszych śmiesznych rzeczy to.
Już są, panie doktorze. Prosimy, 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 drodzy goście, prosimy.
Dzień dobry.
To ci sami.
A, to pan. Tak, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja przyjechałem w sprawie próbek biegaczy.
Wiadomo.
Biegacz. My tu mamy wszystko jak w pudełeczku.
Biegacze. A nie, przepraszam, to łyżwiarz.
A po czym pan poznał, panie profesorze?
Bo zimne bardzo.
Aha, to.
O, tu biegacz.
Ojej, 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 to chyba jakiś chory bardzo.
Co? Nie, nie, to przy pobieraniu przyciął sobie. No. Ale to zaraz zrobimy za jakąś godzinkę, bo mamy nawał roboty.
Aha. No.
A co, co jeszcze, co jeszcze?
I jeszcze z naszym juniorem Józiem.
No ale to już, już, już trzydzieści próbek jego badałem, taki sam wynik był.
trzydzieści trzy, panie.
Koksuje się, trzydzieści trzy, koksuje się jak nie wiem to.
trzydzieści trzy, panie. Gdzie? Ja tylko kropelki do oczu brałem, panie profesorze.
Kropelki do oczu? Kropelki do oczu? To gdzie se pan to wkraplał?
No do oczu, przecież chyba sam wiem najlepiej do czego sobie.
Dobrze, o tym nie będziemy dyskutować.
Właśnie chciałbym zaznaczyć, że dwie próbki były negatywne.
A zaraz. Siostro, pamięta siostra? Te dwie negatywne?
Oczywiście. Nasz kot Mruczek i ta następna też Mruczek.
O, od kota wzięte. Podmianka i chcecie z nas zrobić przestępców? Pewnie, że kot to nie bierze dopingu. Jakoś go nie widziałem ostatnio.
No bo go wypuściłam na wolność.
No i dobrze, nie będzie szachermacher mi tu ze zwierzętami robił.
To, to może ja taką mam ostatnią próbkę Józia no, od, oddał na korytarzu, bo nie chciał przy siostrze tutaj przed wejściem.
Co to jest? Ja znam pana próbki.
Na korytarzu?
Tak.
Niech siostra weźmie szmatę i tam wytrze po nim. Pan mi też próbkę przyniósł ostatnim razem. I co?
No właśnie.
Pijany był.
Jak to pijany i rekord Polski?
Jak to, jak to pijany? No to pijany.
Rekord Polski, bo pijany, tylko dlatego pobił.
Trzy i osiem.
To co mu za to grozi?
No, prawo jazdy na pewno mu zabiorą.
To jak będzie dojeżdżał na trening?
Ja nie wiem.
Tramwaje.
O. Dobra. I dziękuję, proszę mnie nie nachodzić, bo to dezorganizuje moją pracę. Owszem, mogę to przebadać w drodze wyjątku, ale wynik nie zależy od naszej umowy, tylko od tego, co wykażą odczynniki. Niech siostra uważa! No.
To herbata.
Pożegnaj się, Józiu. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. I radzę, Józiu, nie pij więcej.
Nigdy nie piłem.
Nie, on do oczu tylko. Niech siostra zerknie, co on tu przyniósł.
Które to?
To.
Perrier.
Nie. Mazowszanka. Mniej, mniej nagazowana jest.
A, to, to, to miłe, że krajowego używa.
<laughs> No właśnie.
Witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek. Witamy pana Wacława. Dzień dobry się mówi, panie Wacławie.
<laughs> Dziękuję, że mi pan przypomniał. Jakoś się zamyśliłem. Dzień dobry.
W naszej kuchni dzisiaj porozmawiamy o potrawach z gri.
Z grzybów.
Gdyby było z grzybów, to bym powiedział z grzy, a nie z gri.
No właśnie, czyli źle pan powiedział. Trzeba było powiedzieć z grzy, skoro to jest z grzybów.
Ale to nie jest z grzybów.
To dlaczego pan od razu nie powiedział, że to nie jest z grzybów?
To powiem od razu o potrawach z grilla.
Przepraszam, ale wydaje mi się, że wymawia się to grill.
Dlaczego tak pan sądzi?
Bo ja tak to wymawiam zawsze.
A to może nie o tym samym mówimy?
Grill. O tym samym. To jest taki piekarnik na podczerwień. Taki rożen elektryczny, co to można bez tłuszczu piec, bo na skutek tych promieni, tych podczerwonych.
Nie, nie, nie. Ja mam na myśli, panie Wacławie, grill klasyczny na węgiel.
A, węgiel, skała osadowa organiczna, tak? O to panu chodzi.
No, w tym wypadku...
O barwie od brunatnej do czarnej. Powstała głównie w, w górnym karbonie, w permie albo w trzeciorzędzie.
Proszę? Tak, ale to ja nie chciałem...
Z, z resztek substancji roślinnych. O, proszę. Z, z domieszczek produktu ich rozkładu albo z substancji mineralnych.
Yy... Dziękujemy, panie Wacławie, bardzo. Ja nie chciałem o takim właśnie węglu mówić.
Kopalina palna, stanowiąca bardzo ważny surowiec, bardzo ważny surowiec energetyczny i chemiczny, zwłaszcza w Polsce w latach siedemdziesiątych.
Dziękujemy bardzo.
I taki kawałek skały na przykład, wydobyty z kopalni, to też jest węgiel, prawda?
Tak, oczywiście, panie Wacławie, ale nie o...
A jeszcze taką ciekawostkę panu powiem na koniec, że w przyrodzie nie tylko brunatny węgiel występuje, ale również biały węgiel. Tylko że on jest bardzo trudny do, do, do spotkania.
Tak.
To tak jak kwiat paproci.
Tak, ale my nie o takim węglu właśnie mówimy, bo węgiel używany do grilla to węgiel drzewny, czyli jak sama nazwa wskazuje, zrobiony z dy.
Yy, mógłbym panu ułatwić, bo jakoś się po, pogubiłem.
<laughs> Oczywiście łatwiej panu i telewidzom, zrobiony jest z tego, z czego krakowianka jedna miała chłopca.
A miałem chłopca z, z Wrocławia.
Tak, oczywiście y, węgiel drzewny wcześniej rozgrzewamy, ja to zrobiłem w domu, żeby nie y, przedłużać. Y, następnie możemy włożyć odrobinę y, polędwicy, y, schabu,
A pan co włoży, panie redaktorze?
odrobinę paróweczek, żeby nie przedłużać. Y, przy tym jeszcze wołowiny, y, tak, denaturatu.
Też można?
W żadnym wypadku nie wolno lać na rozgrzane ognie.
Dlaczego, panie redaktorze?
A dlatego, panie Wacławie, że przede wszystkim taki ogień nam zepsuje całe nasze jedzenie. Proszę, ja może pokażę do kamery, jak wygląda taka paróweczka. To jest czysty węgiel, prawda?
A, węgiel, skała osadowa.
E, <laughs> My już wiemy, co to jest węgiel, e, panie Wacławie. A przy tym te spalone resztki pana ciała, czy też włosów, ewentualnie odzieży, mogą nam...
Uniemożliwić spożycie?
Tak jest, oczywiście.
I zakłócić estetykę?
No, estetykę wspólnego spożywania z grilla potraw. Dlaczego? Niektórzy...
Gryla.
Smacznego.
Wiesz co, bo jak mi tak opowiadałeś o tym Sopocie, to sobie przypomniałem, że ja zobaczyłem samą końcówkę yy, i no, samą końcówkę tego festiwalu zobaczyłem i to mi się tak skojarzyło, bo kończymy już niedługo nasz program i,
Tak. A zobaczyłeś jednak. Tak. Mhm. No ale tylko na, na dwa tygodnie, bo potem...
i wiesz, co jedna pani powiedziała przez mikrofon? No, tak?
Znaczy do, do, ze estrady, do tych, do ludzi. Nie.
Zakańczam festiwal.
No bo już był koniec.
Zakańczam, powiedziała festiwal.
No ale to powiedziała na początku festiwalu, czy na końcu?
Nie, powiedziała zakańczam festiwal, to może my zakańczamy nasz program teraz.
Bye! We love you! We love you! Sopot!
Yeah!
Ah!
Yeah!